Panie Januszu, pierwsze moje pytanie w takim razie, co udało wam się wypracować w konkretach na wczorajszym spotkaniu? Jaka jest ostateczna ta koncepcja, którą przyjęliście do pomocy Zastalowi?
Znaczy po, nazwijmy, burzy mózgów, sądzę, że dwie strony znalazły kompromis. Ten kompromis jak zawsze nie jest super satysfakcjonujący nikogo, natomiast no, uważam, że jest przede wszystkim dobry dla kibiców i dla klubu. Mianowicie taki, że spółka, która dzisiaj akcyjna Grono, która ma półtora miliona kapitału, podniesie kapitał o dwa miliony złotych, po milionie obejmie miasto i, i województwo. Dzięki temu uzyskamy pewną, z jednej strony finansowanie, z drugiej pewną stabilność funkcjonowania w czasie, no bo jeżeli dwa takie duże instytucje i zasobne będą współodpowiedzialne trochę za, za klub, no to jesteśmy pewni, że też będą po prostu stabilnie pomagać. Druga część jest taka, nazwijmy, nie jednorazowa, tylko stała w czasie. No i w naszym planie ustaliliśmy, że przez okres około pięciu lat, taki, taki pięcioletni plan sobie nakreśliliśmy, województwo będzie, będzie dofinansowało na zasadzie dotacji w, w kwocie około miliona złotych. Wiadomo, ona się może tam w latach różnić, chociażby jak będzie wysoka inflacja i tak dalej. I miasto w wysokości dwóch milionów, czyli taki poziom, który zapisywało w budżecie w latach poprzednich. To jest jakby ta część, za którą jesteśmy w pełni odpowiedzialni, czyli możemy, nie powiem to zagwarantować, ale jakby zdeklarować. No i jeszcze chcemy wspólnie rozmawiać, biorąc pod uwagę, że, że jest tak ważny projekt i stabilny w czasie, ze sponsorami tytularnymi. Tutaj zaplanowaliśmy sobie kwotę około półtora miliona złotych, która musiałaby z takich sponsora bądź sponsorów tytularnych wpływać.
No dobra, pierwsze moje pytanie, kiedy w takim razie ma się dokonać to objęcie akcji przez Urząd Marszałkowski i Urząd Miasta?
No i właśnie, to jest największy problem, że my nie wiemy, bo to są procedury, to jest czas, to nie zależy też od nas. No my ze swojej strony zdeklarowaliśmy, że wszystkie pomo- pomoc, jaką my możemy udzielić, to udzielimy. Jeżeli potrzebne przeprowadzenie jest jakiegoś audytu przez instytucję oczywiście zaakceptowaną przez nich i przez nas, czyli jakiś tam audytor, to jak najbardziej robimy to, może być od, od, od zaraz, natomiast nie wiem, jak to jest z drugiej strony, czyli ze względów procedur miasta i, i województwa. Wydaje mi się, że to jest bardzo ważne też, że środki, pewne środki mogą być uruchomione też już, nazwijmy to, bieżące i tu liczymy bardziej, że szybciej mogą się pojawić te bieżące, bo one wymagają mniejszego, nazwijmy to, zamieszania proceduralnego i je można, miasto może jutro ogłosić konkurs i, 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 i pomóc, czy, czy marszałek. Tak, wiadomo, może to będzie z, z tego budżetu, może z przyszłego, nie wiemy.
A, czyli na tą, właśnie o tą dotację chciałem zapytać, czy ona jeszcze w takim razie ta miejska, bo, bo z Urzędu Marszałkowskiego dotację macie w tym roku, czy miejską dotację dostaniecie jeszcze do końca tego roku, czy najszybciej już na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty?
Tak. Znaczy generalnie będziemy prosić, żeby było jak najszybciej, no bo wszyscy zdajemy sobie sprawę, że to jest kwestia też, jak to mówią, żeby operacja się udała, to pacjent musi przeżyć.
Mhm. Dobra, jeszcze moje jedno pytanie w takim razie. Ile tak naprawdę, jakby jaka część z tych dotacji, która będzie dostawała miasto, będziecie przeznaczać na te zaległości, które są, jeżeli chodzi choćby względem pionu sportowego tak zwanego, zawodników, koszykarzy, trenerów, a jaka część będzie na bieżące potrzeby i ile tak naprawdę pieniędzy potrzebujecie też na dzisiaj, żeby dokończyć na spokojnie ten sezon?
Tak, tak. Znaczy sądzimy, że tak na dokończenie sezonu potrzebujemy około dwóch milionów złotych, tak nazwijmy na dwa, dwa i pół miliona złotych na bieżące y, potrzeby drużyna, y, jakieś przeloty, czy jakieś tam y, hotele i tak dalej, y, także mieszkania i to wszystko, co jest z drużyną związane.
Potrzeby?
Natomiast y, y, i to, i to by się przydało zabezpieczyć, że tak powiem, już. Plus oczywiście są elementy naszych planing, planów spłaty, które są rozciągnięte na, na dłuższy okres i, i tutaj nie ma jakby pożaru, nie? No wiadomo, będziemy musieli jakoś tam odpowiedzieć, bo poprosiliśmy o, no, o nowy payment plan dla Żana Tabaka na ten, na ten case i w związku z tym dostaniemy go i będziemy go realizować, ale z tych ustaleń, które mamy w lidze i w F I B ie, to są plany raczej kilkumiesięczne, nawet do dziesięciu.
Okej. To jeszcze dwa pytania. Czy Janusz Jasiński zostaje w klubie po tych wszystkich zmianach, które już się, że tak powiem, dokonają, czyli po objęciu akcji przez miasto i przez Urząd Marszałkowski? I drugie od razu pytanie też za tym idące, jak będzie wyglądał skład Rady Nadzorczej po tym, jak już miasto i samorząd wejdą do spółki?
No ustaliliśmy tak wstępnie, ale mi się wydaje, że to będzie jeszcze podlegało jakimś tam końcowym ustaleniom, żeby Rada Nadzorcza odzwierciedlała udziałowców, czyli żeby to było pięć osób. <clears throat> No i ta rada wybierze prezesa, który będzie, który będzie takim prezesem technicznym, tak, no bo jeżeli te instytucje mają mieć wpływ, no to tak naprawdę dużo rzeczy trzeba ustalać na Radzie Nadzorczej z pewnymi dyrektywami, wiadomo. Prezes jest władzą wykonawczą, Rada Nadzorcza trochę jak władzą parlamentarną, tak jakby, żeby łatwo to było zrozumieć. Jedno jest oczywiście związane z drugim.
No i najważniejsza kwestia, osoby, nazwiska nie, są kompletnie nieustalone. No wiadomo, że musi być zachowany jakiś parytet udziałowy, czyli proporcjonalnie do udziałów na pewno będą też miejsca, tak? Czyli można spodziewać się, że miejsce dla przedstawiciela województwa, dla przedstawiciela miasta, dla przedstawiciela mniejszych sponsorów, dla przedstawiciela głównego, tytularnego sponsora, tak? Więc te wszystkie jakby parytety muszą być zachowane. No będziemy mieli sytuację taką, że będzie, nazwijmy to, dwóch dużych graczy plus iluś tam mniejszych. No i ta równowaga musi być jakoś tam odzwierciedlona w, w Radzie Nadzorczej, w związku z tym, żebyśmy też, to wiadomo, nikt tam nie będzie, chyba no, ja mówię, że w klubie to raczej się dzieli biedę niż bogactwo, więc jestem spokojny, że tam nie ma, nie ma, nie ma jakby wielkich presji na, na to, żeby tam zasiadać. Wszystko jest bezpłatne, bez żadnych świadczeń, nikomu nie płacimy diet i tak dalej, więc myślę, że tam się pojawią ludzie, którzy faktycznie chcą pracować i pomagać koszykówce.
Króciutko, jednym zdaniem. Zostaje pan, czy, czy pan odchodzi?
Znaczy generalnie ja się, ja się daję do dyspozycji reszty, tak? Znaczy jeżeli moja funkcja, jeżeli się w czymś mam przydać i mogę przydać, to ja nie mówię nie, tak? Bo wiedza, którą posiadłem w dobrym i w tym złym tego znaczeniu, zawsze jest w nas i, i na pewno e, trzeba tą wiedzę komuś przekazać. No ja będę na pewno starał się, żeby była kontynuacja i pani Katarzyna Marciniak została w klubie i wtedy ona też jest dużym, dużą skarbnicą wiedzy. Wszyscy wiemy, że to jest dziewczyna, bez której tak naprawdę koszykówki byśmy w Zielonej Górze nie mieli.